Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus wszedł do Kafarnaum, zwrócił się do niego setnik i prosił go, mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus: Przyjdę i uzdrowię go. Lecz setnik odpowiedział: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Bo i ja, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. Mówię temu idź, a idzie, drugiemu przyjdź, a przychodzi, a słudze zrób to, a robi. Gdy Jezus to usłyszał, zadziwił się i rzekł do tych, którzy szli za nim: Zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary. Lecz powiadam wam, wielu przyjdzie ze wschodu i z zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem w Królestwie Niebieskim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy w Chrystusie Panu, bracia i siostry, witam bardzo serdecznie na tym naszym drugim rekolekcyjnym spotkaniu, które dzisiaj oczywiście prowadzi nas poprzez treść Bożego Słowa do kolejnego ważnego spostrzeżenia, odkrycia, doświadczenia tego, o czym już i wczoraj Pan Jezus nam mówił. Do pewnej postawy owej uważności, czujności, czuwaniu, do pewnej postawy gotowości przyjęcia tego, który do nas przychodzi. Gotowość przyjęcia tego, co do nas mówi, co nam przekazuje, jak nam się objawia. Słowo Boże, które słuchamy w liturgii Słowa w czasie mszy świętej, Słowo Boże, które tak obficie jest nam przekazywane w Kościele, szczególnie w okresach przygotowujących nas do wielkich celebracji świątecznych, tak więc w Adwencie, a może nawet jeszcze bardziej obficie w Wielkim Poście, kiedy to Słowo Pana Boga wybrzmiewa także w postaci różnych nabożeństw, jak choćby Gorzkie Żale, Droga Krzyżowa. W Adwencie w różnych także celebracjach, nabożeństwach. Jutro będziemy też do Słowa Bożego także obficie się odnosić, przygotowując się, potem przeżywając sakrament pokuty pojednania. Także w nabożeństwie pokutnym już dziś serdecznie zapraszam na to nasze wieczorne, właśnie jutrzejsze spotkanie. Słowo Boże każe nam wciąż wręcz rewidować nasze zapatrywania, więc na nasze myślenie, na nasze życie, ale także i na postrzeganie tej drogi, do której, jak już wczoraj sobie wspominaliśmy, ubiegłe wcześniejsze tygodnie nas przygotowywały. Ale i wczorajsze wezwanie Jezusa o czujności, o gotowości na ponowne przyjście Pana. Mianowicie Słowo Boże konfrontuje nas i każe nam rewidować nasze myślenie na temat też naszego przemijania, umierania, gotowości stanięcia przed Bogiem twarzą w twarz na sądzie, czujności i gotowości na powtórne przyjście Pana. Słowo Boże także uczy nas myślenia, postrzegania spraw ostatecznych. Jakże one są ważne dla nas. Sprawy ostateczne. Piekło, czyściec i niebo. W takim porządku to wymieniam, jak katechizm nas tego uczy, ale oczywiście ufam i wierzę, że każdy z nas ma to pragnienie nieba, chwały Bożej, wieczności z Bogiem, ale musimy mieć świadomość, że istnieje także wieczność potępienia, dramat, tragedia, wieczne nieszczęście. Nie jakiś jeden z poziomów wielu żyć, nie jakiś element różnych wskazań i nauk, szczególnie tradycji wedyjskich, hinduistycznych, reinkarnacji, kolejnych awatarów, wcieleń, odnowień życia w różnych postaciach. Nie, nie. Jeden raz człowiekowi umrzeć, a potem sąd. I albo życie wieczne w chwale Bożej, którego przedsionkiem i pewnym oczyszczeniem jest ta rzeczywistość, nie tyle może miejsce, co rzeczywistość czyśćca, albo potępienie, albo życie wieczne niestety, ale w potępieniu wśród tych, którzy Bogu się sprzeciwili, Boga odrzucili, chcieli być jak Bóg, idąc za tym, który będąc najpiękniejszym z Bożych stworzeń, Lucyferius, aniołem światłości, Bogu się sprzeciwił, I stał się jako Lucyfer zarazem demonem, satanos, przeciwnikiem Boga, szatanem, strąconym w otchłań, pokonanym definitywnie. Dlatego Słowo Boże, konfrontując nas z prawdą o nas samych, każąc nam jakby rewidować to nasze spojrzenie i myślenie na życie, śmierć, na rzeczy ostateczne, jest też słowem, które przynosi jednak nadzieję i życie. I bardzo często niestety konfrontuje nas to słowo z taką pewną postawą i tutaj warto na to zwrócić uwagę, bo w jakimś stopniu, mniejszym, większym pewnie i każdego z nas to dotyka. Takie myślenie, mówienie i niestety postępowanie, działanie, tak jakby wszelkie dobro, radość, piękno łączyły się tylko i wyłącznie z życiem tu na ziemi, z jakimś naszym ludzkim bytowaniem, a życie wieczne, a sprawy wieczności, naszego zbawienia, przeżywania i tu na ziemi, ale szczególnie już w chwale Bożej, Królestwa Bożego, jakby to było jakąś jedynie smutną koniecznością, dosłownie smutną, do której serce się nie rwie, wielkiej radości w nas czasami wręcz nie ma, za którą nawet czasami nie tęsknimy. To zdumiewające, ale niestety prawdziwe. A słowo dzisiejszej liturgii przedstawia nam rzeczywistość właśnie Królestwa Bożego jako piękną i godną pożądania. No pięknie o tym dzisiaj słuchamy i słyszymy w pierwszym dzisiejszym czytaniu, w słowach, początkowych słowach proroctwa Izajasza. Ale także to słowo mówi o pokoju, o harmonii w relacjach między człowiekiem a Bogiem, w relacjach międzyludzkich, ale co ciekawe także w relacji człowieka z samym sobą. Bardzo trafnie na to zwraca uwagę prorok Izajasz. A na kartach dzisiejszej Ewangelii Jezus odnosi się do pewnego obrazu wspólnej, radosnej rzeczywistości trwania w chwale Bożej, używając określenia, które pewnie zdumiało tych, którzy widzieli to wydarzenie i słyszeli słowa, którymi Jezus odpowiada na prośbę setnika, żołnierza rzymskiego. Mówi, wielu ze wschodu i z zachodu przyjdzie i oni posiądą radość wieczną zbawienia. A kim owi przychodzący ze wschodu, z zachodu, takie określenia obrazujące kogoś, kto nie jest z narodu wybranego. A więc ludzie różnych pochodzeń, narodów, ludzie o różnych światopoglądach, religijności, jeśli jakowąś w ogóle przeżywają, generalnie mówiąc poganie, nie Hebrajczycy. I oni posiądą radość wieczności, zbawienia, bo Bo będą przeżywać wiarę w tego, który to zbawienie przyniósł, w Jezusa, który właśnie nam o tym mówi. I to jest klucz do naszego szczęścia i zbawienia, droga wiary. Ten temat jest pewnym tematem przewodnim, pewnym słowem kluczem. Temat wiary i wiary przeżywanej jako pewien owoc, konsekwencja tego, co tą wiarę w człowieku wzbudza. Czyli Boga, który do serca człowieka przemawia. Wiara rodzi się bowiem ze słuchania, jak usłyszymy o tym we fragmencie, ale już nauki apostolskiej. Wiara się rodzi ze słuchania. A więc słowo Boga do nas przekazywane, mówione, w nim się nam Bóg objawia, to rodzi i rozwija w człowieku wiarę. Dlatego tym myślą i słowem przewodnim dzisiejszej liturgii czytań jest uwielbienie Boga, pragnienie przeżywania więzi, harmonii, pokoju, Królestwa Bożego z Nim w wieczności. Tak pięknie o tym nam mówi także dzisiaj psalmista, który wzywa, aby do domu Pana iść z radością, ale tym słowem przewodnim, kluczowym jest pytanie o naszą wiarę. W co? W potęgę i moc Boga, który do nas przemawia przez swoje słowo, ale i znaki. Wczoraj pytaliśmy, drodzy, o to, czym jest czas Adwentu, naszego przygotowania się na to spotkanie z przychodzącym Panem, nie tylko w pamiątce Narodzenia Bożego, ale też i przy końcu czasów, przy końcu mojego życia. Stawialiśmy sobie też przed oczyma jakby to zagadnienie czasu rekolekcji. Tak, bardzo to istotne, jak ten początek Adwentu i zarazem kolejny czas, krok w rekolekcjach dziś przeżywamy. Tak przypomnę tylko, że postawiłem jakby dla nas pewne zadanie na ten czas, tydzień, myślę, że niewielkie, ale jednak możliwe do wykonania. To zadanie pewnej uważności, czujności, myśląc tutaj o naszym zatrzymaniu się na chwilę, choćby w myślach modlitwy w godzinie południowej na Anioł Pański. Pomyślcie, jak to dzisiaj w Twoim, siostro i bracie, życiu było. W tym dniu, w tej mniej więcej godzinie południowej, może nawet słyszałeś dzwony do tego zapraszające, do tej modlitwy wraz z Kościołem, z Ojcem Świętym. Może to jutro podejmiesz, może kolejne dni będą także taką właśnie większą uważnością, czujnością, jako pewien krok w tym rytmie czasu rekolekcyjnego, adwentowego. Mówiliśmy więc, że rekolekcje, które podejmujemy, czas pewnego ogarnięcia, pozbierania różnych spraw, jakby na nowo przyjrzenia się czemuś, co się mogło mi pogubić, rozsypać, co się mogło mi rozsypać. Moje życie, moja relacja, moja więź z Bogiem, z ludźmi może też.
A więc czas rekolekcji jest przede wszystkim czasem naszego powracania do Chrystusa. W dzisiejszej rzeczywistości życia, pośród tych wielu treści, informacji, ogólnie możemy to określić pewnym mianem hałasu, który z zewnątrz nas niezmiernie bombarduje, wypełnia nasze wszelkie jakieś postrzegania rzeczywistości, chce wcisnąć się, wejść wszędzie w nasze myśli, w nasz świat emocji, uczuć. Oczywiście mieć wpływ ten hałas, często świadomie nam podrzucany, świadomie preparowany, manipulowane treści, różne podpowiedzi, światopoglądy, bardzo wiele hałasu i śmiecia, które nas ma dotknąć i wypełnić, ma to na celu stworzyć w nas taką pewną chęć na poziomie woli, decyzje, które nie zawsze będą zgodne albo wręcz przeciwne woli Bożej, Bożym przykazaniom. Możemy więc ogólnie powiedzieć, to duże uproszczenie, ale potrzeba na ten czas rekolekcji pewnych takich określeń, które domagają się pewnej jasności dla nas potem. Mianowicie możemy powiedzieć, że jesteśmy w pewnych czasach areligijnych, w których bardzo wiele starań różnych ludzi, którzy realizują pewne zamysły, nie wiedzieć nawet czemu. Myślę nawet, że za tym stoi i świadome jakieś poddawanie się jakimś elementom nawet pokus, działania złego ducha. Przerażające to jest. Gdzieś w tle jakby widać jego zadowoloną, demoniczną twarz, że tak się to dzieje, że tak wielu ludzi jest takich, no można powiedzieć, odchodzących od myślenia po Bożemu, żyjących w ogóle jakby Boga i Jego wskazań nie było. W tym czasie więc jesteśmy konsekwentnie odchrystusowiani. Dzieje się to może nie w formie bardzo takiej strukturalnie już formalnej, na poziomie no, wręcz jakiegoś mechanizmu socjospołecznego, ale poprzez różne subtelnie podrzucane prawa stanowione, jakieś konwencje, jakieś różne poprawnie polityczne podrzucane nam rzekomo konieczne do przyjęcia sposoby myślenia, postrzegania świata, relacji międzyludzkich, uznawania różnych rzeczy, które są niewątpliwie wbrew Bożemu prawu, wbrew prawu naturalnemu, czymś nieuporządkowanym moralnie. Kiedyś mawiało się o tym wręcz zboczeniami, a dzisiaj się to określa jako coś, co jest jedną z opcji, czymś wydaje się normalnym, oczywistym, więcej domagającym się tolerancji, szacunku, a nawet chcącym być czymś najważniejszym.
Pomieszanie z poplątaniem, odrzucanie tego, co Bóg nazywa dobrem i złem i każe tak człowiekowi w sumieniu to umieć rozsądzić, bo tylko to będzie dla człowieka zdrowe i właściwe. W tych czasach więc nas odchrystusowiania, między innymi rekolekcje, mają nam pomóc powrócić do Chrystusa. Nie tylko przez wzmożoną modlitwę, przez pewne przeżywanie tutaj naszych wspólnych spotkań, celebracji liturgicznych, jak teraz Rorat, ale ma też to na celu, to co przeżywamy w rekolekcjach, ma to na celu przede wszystkim zbliżyć nas w takiej osobowej relacji do Chrystusa. Rozbudzić, rozgrzać w nas to, co zostało gdzieś zagubione, przypruszone lub zaniedbane i osłabione. Mianowicie dar i łaskę od Pana Boga otrzymaną wiary. Wiara dzisiaj wydaje się, że już nie jest rzeczą łatwą, ale też i przeżywaną wydaje się oczywistością, oczywiście naturalną postawą, niekwestionowaną. Wiara niestety już dzisiaj domaga się bardzo mądrej, roztropnej postawy, po pierwsze nie tylko rozeznania, rozpoznania, przyjęcia hojnego, ale też umiejętnego jej bronienia, higienicznego zadbania o to, aby nie została w nas pokruszona, podważona. Rozwojowi wiary wiele więc różnych postaw służy, także czas rekolekcji, a szczególnie wzmożonego słuchania tego, co Bóg do serca mówi. Gdyż doprawdy wszystko to, co łaską wiary jest od Boga nam hojnie daną, domaga się naszej pewnej naturalnej zdolności przyjęcia, hojności serca, gotowości przyjęcia, zasłuchania. Pierwszą postawą człowieka na modlitwie bowiem jest słuchaj. Szema Izrael, słuchaj Izraelu, to słyszymy już w Księdze Powtórzonego Prawa. Pan, Bóg jest Twoim Panem jedynym. Słuchaj, czyli bądź gotów, bądź otwarty, nie stawiaj warunków. Jedynym warunkiem jest Twoja uważność, gotowość przyjęcia tego, co słyszysz, jako swoje. I dlatego, drodzy bracia i siostry, możemy wręcz powiedzieć, że pielęgnowanie w nas wiary, o tym sobie jeszcze dziś po mszy świętej więcej postaramy się powiedzieć, pielęgnowanie w nas wiary, troska o nią, pewien rozwój na drodze wiary, to pewne kroki, które świadczą o pewnym chrześcijańskim rozumieniu i przeżywaniu drogi wiary, o takim pewnym modelu, powiedziałbym, biblijnym, takim, którego dzisiaj też jeden z elementów ukazuje nam w swojej postawie, w relacji do tego człowieka, który przychodzi go prosić o łaskę, jako poganin, jako oficer wojsk rzymskich, okupacyjnych. On, setnik, przychodzi do Jezusa, do Żyda, Hebrajczyka, nauczyciela z Nazaretu, w sumie syna cieśli, człowieka, którego mógłby widzieć jedynie z góry jako kogoś podbitego, poddanego, Z koniecznością słuchania tego rzymskiego dowódcy. A on przychodzi w pokorze, w prostocie serca, z całą świadomością swojej też małości, niegodności, do Jezusa z prośbą. Jezus mu odpowiadając, Jezus dostrzegając pewne przymioty pięknego serca tego człowieka, tego człowieka wiary, jak się okazuje, tegoż setnika rzymskiego, Jezus uczy nas jednego z takich elementów postrzegania drogi wiary, owego biblijnego modelu wiary. W tym biblijnym modelu wiary możemy powiedzieć, że człowiek winien postawić pewne trzy kroki na drodze wiary. Po pierwsze, uwierzyć. Co to znaczy? Uwierzyć w Boga jako Stwórcę, jako tego, który jest sensem, istnieniem całości świata, wszelkiego systemu rzeczy, początkiem wszystkiego, nieporuszalnym poruszycielem świata i kosmosu, jak powie filozofia, absolutem. Uwierzyć w Boga jako osobę, nie jako jakiś światopogląd, siłę, moc, energię, ale jako osobę o takich przymiotach, tak nam się objawiającą, która z miłości, a nie z jakiegoś innego powodu, z miłości dla miłości stworzyła i ten świat, ale i mnie po imieniu do życia powołując. W takiego Boga uwierzyć i takiego Boga poznawać, bo takim nam się objawia szczególnie w Jezusie Chrystusie, swoim jedynym Synu, z miłości do nas danym dla naszego zbawienia. Ale też uwierzyć to uczynić krok wiary, a właściwie to jest już ten drugi, zaufania, zawierzenia w Niego, w Boga i Jego Słowo. Czyli uwierzyć Bogu, a to zasadnicza już różnica. Uwierzyć Bogu, zaufać Jego działaniu, Jego woli nam objawianej, Jego pomysłowi na moje szczęście wieczne, czyli pewnej Bożej propozycji, woli Bożej na moje życie. Jak je rozpoznaję? To powołanie Boże, którym mnie obdarowuje. Czy w ogóle Go szukam, nasłuchuję, czy działam tylko na własną intuicję? A słowo Pana Boga jest najwyżej dodatkiem do czegoś czasami. Więc jakie miejsce w moim życiu zajmuje to, co Bóg mówi, a nie to, co ja bym chciał od Niego usłyszeć? Uwierzyć, zaufać. I trzeci krok, naturalnie oczywisty, jakby przechodząc przez wiarę i nadzieję do miłości, do miłości takiej, w której jest postawa po słowie, idąc po słowie Boga, czyli posłuszeństwo Bogu. To jest ten, drodzy, pewien biblijny model wiary. O tym mówi dziś Jezus. Jakby dopiero te trzy kroki, akt wiary, ufnej nadziei i posłuszeństwa Bogu, stanowią autentycznie chrześcijańską drogę wiary.
Ponieważ wiara jest więc, jak widzimy, procesem, to rozpoczyna się od uwierzenia i musi normalnie rozwijać się, przekształcając właśnie w nadzieję i miłość. A jeżeli nie przekształca się w miłość, to powoli zamiera, zgodnie z pewną żartobliwą, ale prawdziwą zasadą z psychologii wiary. Jeżeli nie żyjesz tak, jak wierzysz, to bardzo szybko, natychmiast, bo natura nie znosi pustki, zaczniesz wierzyć tak, jak żyjesz. A jeśli człowiek żyje, jakby Boga nie było, to zaczyna wierzyć, że to dobre, że tak można. A to zguba. Można wiele takich przykładów podawać, takiego myślenia, patrząc na nasze społeczności, na nasze ulice, w ekrany telewizyjne, na sale sejmowe, na wybory i decyzje ludzi, którzy mają o naszym życiu i dalej o życiu całych ogromnych społeczności decydować. Bracia i siostry, to, co dzisiaj słyszymy w Ewangelii, to jak Jezus pochwalił wiarę tego człowieka, który przychodzi go prosić nie o jakąś łaskę dla siebie, nawet dla kogoś z rodziny czy przyjaciół, ale dla swego sługi. Jego dobre i wrażliwe serce, jego pokora, świadomość swojej niegodności i niezwykła wiara w co? W moc i siłę Jezusowego Słowa. A kto to mówi? Człowiek, który wie, jaka jest moc i siła rozkazu. Sam je wydaje jako oficer rzymski. Ma pod sobą 100 żołnierzy, legionistów. Kto jak kto, ale on wie, co to znaczy siła i moc rozkazu i słowa, ale widzi, że w tym słowie, które Jezus głosi, jest siła i moc tego, który tym słowem potrafi życie człowieka odmienić. Jest to więc słowo dające życie. Jezus to, co głosi, czyni także w znakach, potwierdza znakami. Głosi i czyni jak ten, który ma władzę, ale jaką władzę? Większą niż jakakolwiek ludzka możliwość działania. I tę wiarę Jezus w nim błogosławi, wskazuje jako przykład też dla nas. Więcej na temat owej drogi wiary, a szczególnie przylgnięcia do Słowa i mocy Słowa Bożego, o tym sobie już powiemy dziś na konferencji po mszy świętej. Zapraszam do tego serdecznie. Spotkania, rozważania, podążania ku Słowu. Chciałbym w tych dniach kilku jeszcze rekolekcyjnych zaprosić Was do pewnej drogi ze Słowem Bożym, którą proponuję jako pewną drogę osobistego, codziennego życia w rytmie Słowa, ale już o tym nieco dalej. A teraz w naszej modlitwie, dalej w trwaniu w tej Eucharystii, proś Pana Boga o to, aby Słowem oraz darami, łaskami sakramentalnymi przychodził i uzdrawiał w Tobie to, co jest potrzebne Do uzdrowienia, konieczne do uzdrowienia i potrzebne do życia w zdrowiu, do życia kogoś, kto w Adwencie jest czujny, uważny, wyglądający i gotowy stale Chrystusa przyjmować. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.